Wyobraź sobie dar, który nie tylko pomaga, ale rośnie. Fundacja Owoc Obfity stworzyła Fundusz Pomnażania Dobra. To sposób, by zamienić darowizny w inwestycję społeczną. Z wielu zgłoszeń wybraliśmy sześć organizacji o największym potencjale. Mają sprawdzone programy, skuteczne metody, odważnych liderów gotowych na rozwój. Jak ich wspieramy? Po pierwsze, zapewniamy trzyletnie stypendium finansowe, które pozwoli liderom tych organizacji zrezygnować z pracy zawodowej i skupić się w pełni na realizacji ich misji. Po drugie, zapewniamy comiesięczny mentoring i wsparcie ekspertów, dzięki którym organizacje rosną znacznie szybciej. sto procent Twojej darowizny trafia bezpośrednio do beneficjentów. Eksperci przekazują swój czas i wiedzę jako ich dar. Potrzebujemy dwa miliony siedemset tysięcy złotych, aby uruchomić trzyletni program wsparcia dla sześciu wybranych organizacji. Dołącz do nas. Wspólnie pomnóżmy dobro.